Zatankowany. Siema, Deny. <laughs> Co? Co? <laughs> Co, co?
Jedziemy czy czekamy na resztę?
Nie, jedziemy tam. Ale to tak, ale trzeba poczekać na innych.
No i tak przeważnie kończą się rundki dla początkujących. Była, była rundka dla początkujących, a oczywiście powrót już niekoniecznie, już niekoniecznie taki dla początkujących. Eee, fajnie, no kurczę, ja i tak wolę, lubię jeździć po zakrętach, a jeżdżę dynamicznie rzadko. Dzisiaj jestem poza tym sam, bez Martuś. Chociaż szczerze mówiąc, lepiej mi się motocykl prowadzi z nią na plecaku. Jest lepiej dociśnięty. Eee, I wtedy lepiej mi się jedzie, naprawdę. Mniej nim rzuca, jest stabilniejszy. Ale dzisiaj jestem sam. Natomiast no, nie muszę myśleć e, o tym, że jedziemy we dwójkę. <laughs> Fajne tutaj te zakręty, to jest droga Szczytno-Olsztyn. Także fajnie nią poganiać, bo tutaj są dobre zakręty i całkiem niezła nawierzchnia, chociaż czasami miejscami jest dosyć dziurawo. Więc e, trzeba też uważać. Tutaj jest taki bardzo złudny zakręt, on dosyć łagodnie się zaczyna, a później tutaj jeszcze się zacieśnia i jeszcze piach jest na dodatek, no dzisiaj. E, w każdym bądź razie e, można tutaj wylecieć na drugi pas, więc lepiej uważać. No i dojeżdżam już do Olsztyna, chłopaki puścili mnie do przodu, fajnie. Eee, natomiast, e, no co, jadę sam, no lipa. Ło, ole dziura. Kurwa, co tu jest? Nosi tyłem. Coś tu się rozlało, czy kij diabeł? Faktycznie jakiś taki dziwny ten asfalt na środku. Ale łapałem uślizgi takie boczne. Nie wiem od czego. Chyba po tych deszczach tutaj, mówię, no cały dzień lało. Jakiś jest piach na zakrętach, no. Chyba że Ta opona Road Smart trzy jest e, za słaba, za bardzo turystyczna, bo to tył mi się uślizguje, a przód nie. A z przodu już mam inną oponę, już nie mam Road Smarta trójki, tylko założyłem Qualifiera dwójkę, bo przednia opona Road Smart trzy no miała bicie i w ogóle się na niej nie dało jeździć. Nie wiem, czy tak było od początku, bo jeszcze były problemy z łożyskiem główki ramy, więc dopiero teraz, e, teraz to wyszło, kiedy wymieniłem łożysko główki ramy, olej w zawieszeniu. Więc e, jeśli chodzi o motocykl sam, no to e, w motocyklu wszystko jest tip-top. Więc zostaje tylko tylna opona. No cóż, no kurczę, do jazdy turystycznej jak najbardziej tak, bo wszędzie tak jest ta opona plasowana. Natomiast no ja też jeżdżę czasem i turystycznie, ale też e, lubię polatać ostro po winklach i w ogóle w mojej opinii Road Smart dwa był e, oponą lepszą dla mnie, do mojego stylu jazdy i do tego motocykla, bo też ten motocykl jest lekki. On potrzebuje opon do motocykli lekkich. Po prostu. A tymczasem wszędzie Road Smarty trójki są traktowane jako opona do dużych, ciężkich turystyków, gdzie je się składa trochę ciężej. A przede wszystkim problem z przednią oponą był taki, że motocykl mi podcinało w zakrętach, a teraz nie podcina. No. Podcinało i opona miała bicie. O, przy dwustu na godzinę po prostu e, miałem bicie na kierownicy, więc postanowiłem zmienić tą oponę. No tyłu nie będę zmieniał tak czy inaczej, bo nie ma forsy. Ale, ale przód już jest inny. No zjadę sobie tutaj i poczekam. Poczekam do reszty ekipy, zaraz pewnie do, dolecą. Koniec rundek, lecimy na chatę. <laughs> Jeszcze można się pojarać tłumikiem. <laughs> Dobra, ja lecę na chatę. Eee, a z wami się żegnam i do zobaczenia wkrótce na jakiejś rundce. Na razie, piona, cześć.